Dzień dobry, witajcie moi drodzy, kochani, jedyni niepowtarzalni widzowie. Dzisiaj chciałbym zaproponować Wam remont basówki kultowej, niewątpliwie jaką jest Defil Baston. Baston to była jedna z najpopularniejszych obok Luny basówek w latach 80. Począwszy od lat 70. była produkowana. Basówka mojego forumowego kolegi Aleksandra. Od razu mówię, że prawdopodobnie pewnych rzeczy tu nie będę robił, a klucze. Zajmę się prętem, progami oraz elektryką z dorobieniem maskownicy. Resztę nie chcę tu odbierać Olkowi przyjemności. Klucze sobie już ogarnie sam, jak już doprowadzi on do takiego stanu maksymalnej grywalności. Ale póki co swoją robotę muszę zrobić. Także zapraszam.
Tak oto Baston w częściach. Elektronika zdemontowana. Pickguard może śmiało iść do rozrysowania. Przy okazji tak wygląda w środku korpus. Na potencjometrach grudzień 75, proszę Państwa, czyli był to jeden niewątpliwie z pierwszych wypustów Bastonu. Gryf się klei, konkretnie trzeba było uzupełnić troszkę te szpary po kątowniku, znaczy ceowniku aluminiowym, który robił zausztywnienie. Także no i jeśli się sklei, to można frezować. Po oczyszczeniu można frezować pod pręt. Ale na razie kilka godzin poczekamy, aż wyschnie.
Proszę Państwa, gitarka gotowa. To, co miałem zrobić, zrobiłem, a nawet trochę więcej. I tak po kolei dodałem brakującą tulejkę. Wstawiłem pręt, wymieniłem progi.
Dorobiona jest nowa podstrunnica. Ojej. Nowy pickguard. Widzimy stary połamany. Nowy, wycięty laserowo. Wszystko jest. Literki są, cyferki znaczy się. Jest obwódeczka wygrawerowana. Wszystko gra. Jeszcze pokażę. Regulacja gryfu, pręta. Działa jak najbardziej. Klucz wchodzi, imbus. Gryf jest w tej chwili prościusieńki. Widzimy, gryf jest teraz prościutki. Tu wszystko jest pięknie, ładnie. Wychodzi odpowiednio nad przystaweczkami. Regulacja na mostku będzie. Tutaj dałem takie 3 mm podkładki. Normalnie tego nie było. Te przetworniki będą troszkę wyżej. Może będzie lepiej. Zawsze będzie można je wyjąć jakby coś. Jeszcze warto od tyłu pokazać całą tą gitarkę. Tutaj lakierowałem gryf miejscowo po wymianie progów. Z tymi gryfami w kolorze jest o tyle większy trochę problem, że trzeba je niestety podlakierować troszkę. Szczególnie w odrywaniu podstrunnicy. No ale jest ładnie zrobione też. Proszę Państwa, kończąc ten wątek, uważam, że jest bardzo ładna basóweczka. Aż dziwne, że tak długo wisiała. Nikt nie chciał kupić. Może ta maskownica przerażała ludzi. Troszkę, ale myślę, że teraz będzie fajnie. Będzie to normalny instrument. Także halo, halo, Kozienice oddaje głos.